Czy to się nagrywa? Czy to się nagrywa? Cześć, cześć, witajcie. Nagrywa się, wiem. Witajcie w filmie informacyjnym. Mam nadzieję, że nie wieje, ale wiem, że wieje. Więc wybaczcie mi za te szumy w tle, ale chciałem dla was nagrać film informacyjny z twarzą, że żyję, jestem i chyba nic się nie zmieniłem w przeciągu dwóch lat, od kiedy to ostatni raz chyba nagrywałem vloga. Więc e, okej, dobra. Film informacyjny. Słuchajcie, na początku chciałbym was przeprosić za to, że materiałów na kanale pojawiało się bardzo mało. Jednak jestem w Holandii. Dokładnie, tutaj mam podgląd, więc sobie patrzę. Nie wiem, czy mnie słyszycie. Jestem w Holandii i niestety nie mam tu internetu. Dokładnie tak. A żeby dla was coś wrzucić, muszę zapierdzielać kilka kilometrów do pewnego miejsca. Tak naprawdę do miasta. Jestem na obrzeżach większego miasta i niestety nie powiem wam, co ja tutaj robię. <laughs> Ale jeśli chcecie, będziecie mogli mnie o to zapytać na meetupie, na którym będę w sobotę dwudziestego siódmego sierpnia we Wrocławiu, w hali stulecia. Więc jeśli chcecie, zapraszam was na tego meetupa. Możemy się poznać, możecie mnie wypytać o wszystko. I wybaczcie jeszcze raz, że tych materiałów nie było, jednak dosłownie za kilka dni wracam do Polski, do swojego nowego mieszkanka i będę dla was nagrywać takie materiały, jakie wam obiecałem tak naprawdę przed samym wyjazdem. Szczerze mówiąc, myślałem, że tutaj będzie lepiej. Ktoś mnie tu zapewniał, że internet będzie, a niestety go nie było. I uwierzcie mi, że już chciałem wracać do Polski, ale miałem tutaj do załatwienia kilka ważnych rzeczy. Zresztą wyjechałem też z grupką znajomych, więc... A, pech. Dobra, słuchajcie. W takim razie wszystkie filmy, które wam obiecałem, wszystkie serie, które wam obiecałem, pojawią się na kanale już niedługo. I teraz kanał miał taką śpiączkę trochę, ja o tym wiem. Bardzo mało się patrzę w kamerkę i to mnie boli. Przepraszam. Eee, co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Aha, słuchajcie. Ehm, szczerze mówiąc, traktuję ten pobyt tutaj troszkę jak wakacje. Eee, wysłałem wam film informacyjny, jednak nie do końca on was informował o wszystkim. A, i po prostu zrobiłem sobie takie małe wakacje i musicie mi wybaczyć. Nagrywam już dwie minuty i mam trzy procent baterii, zobaczcie. A! No właśnie, więc chyba trzeba będzie kończyć. Słuchajcie, dwudziestego siódmego Wrocław, Hala Stulecia, Meetup. Jeśli chcecie, zapraszam was tam i będziemy mogli się spotkać. Okej, od razu po meetupie zaprezentuję wam kolejne materiały na kanale, więc myślę, że będzie ciekawie. Zebrałem tutaj tyle pomysłów, że tymi pomysłami kipię. No normalnie... <laughs> Nieważne, nieważne, zobaczycie sami, nic nie obiecuję takiego, wiecie, żebyście, żeby się nie przejechać, ale na pewno postaram się, żeby było ciekawie. Dobra, słuchajcie, mi tutaj zaraz padnie deszcz, więc ja będę kończyć.
I musicie mi wybaczyć tą krótką przerwę, ok? Napiszcie, jak spędziliście wakacje, a ja z wami popiszę trochę w komentarzach. Tak, bo po wysłaniu tego materiału będę miał troszkę więcej czasu na internecie. Tak, więc zrobiłem sobie wakacje bez internetu, jak to za starych czasów. Dobrze, w takim razie dzięki za oglądanie tego filmiku informacyjnego i mam nadzieję, że się nie złościcie, ok? Wracamy z pełną pompą już po meetupie, a na meetupie mam nadzieję, że również będzie pompa. Napiszcie, kto będzie, a z chęcią poczytam takie komentarze, ok? Dobra, będę chyba wyglądać tak samo, jeśli ktoś chce mnie spotkać na meetupie. Nic się nie zapowiada na jakąś większą zmianę. Kto wie, może będę miał nawet tą samą koszulkę? Fajna kamerka, co? Nie moja, ale pożyczyłem. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych materiałach albo do usłyszenia na żywo, ok? Dobra, trzymajcie się i jeszcze raz do usłyszenia w komentarzach. Piszcie, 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 a ja wam będę odpisywać. Trzymajcie się, cześć!